Człowiek z wysokiego zamku, bo o tym teraz będę mówił, to jeden z ciekawszych filmów i seriali, jakie powstały w ostatnich latach. Nie tylko sam w sobie jest ciekawy jako film, ale również z kilku innych powodów. Po pierwsze, jest to ciekawa realizacja filmowa, ciekawa ekranizacja oraz doskonałe studium tego, jak należy obsadzać aktorów do poszczególnych postaci. Od razu ci powiem, postaram ci się nie zdradzać zbyt wiele, ale od razu ci powiem, bo to zauważysz bardzo szybko. Konstrukcja scenariusza to również budowanie określonych postaci, konstruowanie ich wokół pewnych założeń reżysera i scenarzysty oczywiście. I to, co zauważysz, to jest to, że cała siła tego filmu skupia się wokół postaci Johna Smitha, który z jednej strony jest niezwykle demoniczny, planujący, na zimno kalkulujący, przewidujący jak szachista kilka ruchów do przodu, bezwzględny, a jednocześnie niezwykle oddany rodzinie. To jest postać, która dominuje całkowicie ekran. Cała reszta, myślę, jako serial i film rozsypałaby się jak domek z kart, gdyby nie ten aktor i sposób, w jaki stworzył tę postać. Rufus Sewell, tak się nazywa ten człowiek, i dołączył do mojej grupy aktorów, którzy są demoniczni w taki sposób, że nie wiadomo do końca, co w danej chwili myślą, co zrobią, jak zareagują. Wspaniale oddaje taką wieloznaczną postać.
Jeśli chodzi zaś o sam film i jego fabułę, jeżeli nie czytałeś lub nie czytałaś tej książki, nie znasz w ogóle może Philippa K. Dicka, to jest to autor książek i opowiadań, które powstawały w latach 60. i 70. Z nurtu science fiction. W czasach, kiedy żył, był uznawany za trochę dziwaka, a jednocześnie pewnego rodzaju wizjonera. Nie wszyscy go rozumieli. Nie tak dawno, od szeregu lat obserwujemy powrót do jego twórczości i wiele adaptacji filmów. Możliwe, że widziałaś wiele ciekawych filmów, nawet nie wiedziałaś o tym, że to są adaptacje jego powieści, jak na przykład Raport Mniejszości czy Łowca Androidów. To są tylko wybrane tytuły z całości ogromnej twórczości Dicka. Człowiek Wysokiego Zamku jest uznawany za zwieńczenie jego twórczości. Dlaczego? Dlatego, że nadał literaturze science fiction zupełnie nowy charakter. Można powiedzieć, że przemycił w ten nurt pewne uniwersalne wartości, co spowodowało z kolei, że została się dostrzeganym gatunkiem i zaczęto w realiach science fiction umieszczać sytuacje, które dziać się mogą wszędzie i nigdzie. Stąd też ta uniwersalność jest, a jednocześnie różnego rodzaju konflikty, tworzenie postaci jest czymś bardzo, jest jego ogromną zasługą i wkładem. Za tę książkę otrzymał kilka ciekawych nagród i wyróżnień, już jeszcze za życia. Fabuła jest intrygująco stworzona, mianowicie mamy oto rok 1962. Akcja zaczyna się dziać w Stanach Zjednoczonych, które już nie są Stanami Zjednoczonymi, jest to amerykańska Rzesza, ponieważ w 40 bodajże drugim czy trzecim roku Niemcy wygrały wojnę razem z Japonią.
I na Waszyngton spadła bomba atomowa, którą Niemcy mieli. Sprawy się szybko rozwiązały i temat, można powiedzieć, został zamknięty i od tej pory rozwijana jest nazistowska ideologia prawie że na całym świecie do spółki z Japończykami, gdzie to sobie no, dominują. Ameryka jest podzielona na dwa, Europa cała jest w objęciach Niemców. Obozy koncentracyjne, eliminacja, czystość rasowa, niewolnictwo i tym podobne rzeczy. Wszystkie rzeczy, które funkcjonowały <clears throat> w realiach faktycznych, które zapisane zostały w historii III Rzeszy, tutaj mamy w pełnej krasie. No i my obserwujemy to, a jednocześnie na tle tych zdarzeń, tej rzeczywistości, która nam jest prezentowana, łącznie tam z prześladowaniami, a to SS, Gestapo, japońskie Kempeitai, pojawiać się zaczyna element ruchu oporu, w ramach którego przemycane są filmy na szpulach. I na tych filmach pokazywane jest coś, co na tych filmach widać, że zupełnie odwrotnie, że było odwrotnie, że oto alianci wygrali wojnę, czyli zdjęcia, które znamy. Na początku nie do końca wiadomo, o co chodzi, czy te filmy są montowane, czy nie. Aż w końcu okazuje się, stopniowo jak się rozwija fabuła, że jest to alternatywna rzeczywistość, alternatywny świat, w którym no inaczej się potoczyła historia. To jest ciekawie rozwiązane. Co więcej, dowiadujemy się, że Hitler również zbiera te filmy, bo uważa je za broń propagandową. I co więcej jeszcze, prowadzone są badania nad tym, że jeżeli jest to alternatywna rzeczywistość, no to należy stworzyć portal, dzięki któremu będzie można podbić ten drugi świat. Jak się okazuje, tych światów może być dużo. Po raz pierwszy w filmie tym pojawia się pojęcie multiverse. To ciekawe bardzo jest. Podejrzewam, że na potrzeby Avengersów, żeby to też pobudzić wyobraźnię. No w każdym razie te wątki takie science fiction pojawiają się coraz więcej, bardziej. No i film, można powiedzieć, zaczyna być nierówny. Dlaczego? Dlatego, że z jednej strony bardzo ciekawe są te intrygi wewnątrz państwa nazistowskiego i państwa japońskiego, gdzie gdzieś nieustanna walka o władzę, dominacja, starcia z ruchem oporu i tak dalej. Z drugiej strony wątki science fiction, gdzie jest próba rozwiązania tych zagadek związanych z filmami przez absolutnie wszystkich i zrozumienie tego, <clears throat> czyli element podróżowania między światami. Po jakimś czasie wyjaśnione jest to, jak niektórzy podróżują, a mogą podróżować tylko dlatego, że po drugiej stronie, znaczy z jednej strony można sobie przechodzić, tylko w sytuacji, jeżeli w drugim świecie dana osoba nie istnieje, bo inaczej następuje jakiś konflikt, ale bywają też ludzie, którzy potrafią umysłem przenosić się z jednej postaci w drugą. No i to są takie ciekawe rzeczy, które obserwujemy z fascynacją, <clears throat> no ale niestety kłopot zaczyna się w nierównej grze aktorskiej. I ponieważ te postacie są skonstruowane różnie, niektóre są skonstruowane bardzo dynamicznie, niektóre nierówno, niektóre w ogóle nudno, no to w pewnym momencie no, zaczynasz ziewać. Niestety, to jest konsekwencja nierówności serialu z jednej strony, a z drugiej strony budowania takiej postaci, a nie innej. To z tym się licz, że jeżeli masz 4 sezony po 10 odcinków każdy ma około godzinę, no to masz 40 godzin, dobrze policzyłem, oglądania i to będzie nierówne. Postacie są bardzo fajne w większości i nie drażni cię nawet to, że to zaprezentowane masz cały świat, taki przy 10. roku, ogromny, Rzesza, nie Rzesza i tak dalej, no dlatego, że te postaci są fajnie pokazane i scenografia jest bardzo ciekawa. Czyli tu też ktoś się wysilił. No i oczywiście wielki pokłon <clears throat> w stronę wszystkich tych, którzy projektowali kostiumy. No, mundury fantastycznie zostały przerobione, rozwinięte, rozbudowane, odznaczenia, dystynkcje, tym podobne rzeczy. Hitler gdzieś tam jest pokazany jeszcze jako taki starszy facet. No i jednocześnie jest uczta dla wszystkich tych, którzy którzy znają historię Niemiec i Japonii, no i oglądają tych ludzi, których losy, no wiadomo jak się potoczyły w naszej rzeczywistości, a jak tam pokazane jest, jak funkcjonuje Heydrich, który nie zginął w zamachu, jak awansował Eichmann i bardzo wiele innych ludzi, jak działa znany nam szef FBI Hoover na usługach niemieckich, a tych nazistowskich. No i wielu, wielu, wiele, wiele, wiele innych postaci. Mengele, który jest umieszczony jako autor projektu właśnie tego portalu. To są takie tak zwane smaczki i to jest bardzo dobre. To jest bardzo dobre, dlatego że to pozwala na taką grę formułą. Tak jak powiedziałem, słabością jest gra kilku aktorów, niestety wiodących, czyli aktorka grająca tą główną rolę, jednocześnie ten cały jakiś Joe Black, którego zobaczysz, to też taki jak roztapiające się masło. No i bardzo się cieszyłem, że w pewnym momencie go wyeliminowano, bo przestałem się z nim męczyć na ekranie po prostu. Oglądanie go to była męczarnia. Może z niego będzie kiedyś fajny aktor, może fajną postać stworzy, ale tutaj mnie całkowicie rozczarował. Zafascynowały mnie dwie postacie, a w zasadzie, no czy na pewno więcej, ale te dwie, może trzy były szczególnie intrygujące. Przede wszystkim zwróć uwagę na, tak jak mówiłem, <clears throat> Rufusa Sewella, który moim zdaniem wyrasta na takiego bardzo, bardzo mocnego aktora, który będzie miał chyba dużo, dużo ciekawych ofert. Fantastycznie się odnalazł w tym. Myślę, że kolejne jego wcielenia to powinny być gdzieś w Rzymie. Tak idealnie by się odnalazł w roli kogoś, kto dzierży stery imperium, ale nie dlatego, że sobie włada, tylko dlatego, że musi zmierzać się z intrygami i jednocześnie sam je tworzyć. To jest to. Druga postać to jest inspektor Kempeitai. Nadinspektor, już nie pamiętam jak on się nazywa, ale fenomenalnie zagrał. Równie dramatyczną postać. Też nie do końca czasami wiadomo, czym kierowaną. Albo wiernością wobec cesarstwa, albo czymś jeszcze.
Ale świetnie gra. To jest bardzo dobre. No i żona tego Johna Smitha, która jest też no, pokazana w dwóch tych różnych światach, inaczej. To oczywiście to się pojawia dopiero później, w późniejszej części serialu, ale warto to zobaczyć. Fantastycznie gra, jest w zależności od tego, jakie ma nastroje, jakie ma przemyślenia, jest bardzo elegancka zawsze, czasami zmysłowa, potrafi oddawać różne swoje emocje. Bardzo dobra aktorka. No i to są role wybitne. Zaś pozostali, no to w zależności od tego, jak się odnaleźli, tak to zrobili. Zaś ci, którzy niestety byli, można powiedzieć, kiepscy, a jednocześnie dostali wiodące role, no to niestety w znacznej mierze obniżają tą produkcję. Ale ogólnie na 10 punktów, jakie mam do rozdania, tutaj daję bardzo mocne 9, dlatego że nie jest to taka nuda, nie jest to taki taśmociąg, tak jak to czasami jest, kiedy się tworzy takie seriale, to się ciągle nowe postacie wprowadza i tak dalej. Uprzedzam lojalnie, że bardzo mocno się wkręcisz w ten serial, jeżeli lubisz tego typu motywy, a jednocześnie sezon czwarty cię bardzo zawiedzie, dlatego że będzie tam bardzo dużo niewykorzystanych elementów, takich, które można by było rozwinąć jeszcze, dać dużo więcej smaczków, takich trochę paranaukowych i tak dalej. Za to skupiono się na jakichś wewnętrznych dramatach, prostych po zamykaniu spraw, takich prostych definicjach i jakby akcentowaniu ciągłych problemów, które są, można powiedzieć, nośne, czyli kwestie rasowe, Murzyni stworzyli sobie republikę, no i co będzie dalej, a Niemcy, a to Rzesza ich może zajmie, a może nie zajmie, no i tam takie rzeczy. No i oczywiście gdzieś tam jeszcze wątki homoseksualne się pojawiają, które moim zdaniem są kompletnie zbędne. No ale tutaj znowu chyba ta moda, czy też taki trend się pojawia na wrzucanie tego wszystkiego nieustannie w filmy. Podsumowując, mamy do czynienia z Doskonale przygotowaną produkcją, która wciąga, intryguje i zaciekawia. A po takim filmie mamy niedosyt, bo chcielibyśmy czegoś więcej oraz jeżeli umiemy analizować, to widzimy, jak ważną rolę przed sobą ma człowiek odpowiadający za dobór obsady. Bo już wiemy, którzy aktorzy nas przyciągają do siebie i powodują, że dramaturgia jest nieustannie zagęszczana, a kim są tacy, których postacie są po prostu miałkie, nijakie i nudne, można powiedzieć męczące. No i taka przygoda jest bardzo cenna. Stąd też nie wiem, czy jest Oscar za <laughs> casting, za obsadę, ale moim zdaniem powinien być, bo dobór obsady jest po prostu fenomenalny, dopasowania i to jest tak ważne, bo można w ten sposób zepsuć bardzo dobre kino. Życzę przyjemnego oglądania i samych fantastycznych wrażeń. Dziękuję.